Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym komentarzu wideo portalu epetrol.pl. Ostatnie dni to kolejne podwyżki na rynku paliw w Polsce, zwłaszcza paliw dla aut osobowych najpopularniejszych, czyli benzyny 95-oktanowej i autogazu. Benzyna podrożała nam o 10 groszy do poziomu 5,69, a autogaz groszy 8 i kosztuje w tej chwili 2 zł i 49 groszy. Jeśli chodzi o tendencje, które w tej chwili mamy, z którymi mamy do czynienia na rynku międzynarodowym, tutaj jednak przeważają spadki związane po pierwsze z rozszerzeniem limitów produkcyjnych w ramach OPEC+, czyli po prostu na rynki będzie mogło zapewne od sierpnia do grudnia tego roku trafiać więcej ropy, a także mamy do czynienia z pewnymi obawami związanymi z pandemią COVID-19, z kolejną falą, która już dotyka kraje Europy Zachodniej i Azji i może zapewne przyczynić się także do pewnego ograniczenia, czy nawet może załamania popytu na paliwa tradycyjne. Jeśli chodzi natomiast o sytuację na rynku krajowym, no mamy szczyt wakacji, szczyt ruchu, natężenia ruchu osobowego na pewno także i to niestety odbija się na naszych stacjach wyższymi cenami. Widać, że tak jak powiedzieliśmy, w tych wysokich zwyżkach. Dodatkowo jeszcze w przypadku autogazu mamy do czynienia z ograniczeniami importowymi wynikającymi z sankcji nałożonych na Białoruś i towar przeładowywany czy nabywany na terytorium tego kraju, to też odbija się na dostępności paliwa gazowego w Polsce i co za tym idzie na jego cenie. I w najbliższych dniach zapewne zobaczymy dalszy ciąg tendencji zwyżkowej w przypadku autogazu. Ceny zapewne na polskich stacjach ulokują się na poziomie 2,50-2,60 za litr. Natomiast jeśli chodzi o paliwa tradycyjne, tutaj te zmiany będą zapewne mniejsze, czyli diesel będzie zapewne lokować się w przedziale 5,37, 5,48, natomiast dla benzyny ceny na poziomie 5,65, 5,75 to będzie raczej standardowa cena w perspektywie kolejnych kilku dni.